W takich opakowaniach P O L SKONE dostarcza ościeżnice. W tym wypadku są to ościeżnice typu D I N. One są dostarczane w podłużnych, dosyć dobrze spakowanych pudłach, pozwalające na, pozwalające na łatwiejszy transport. Mieści się tam cały komplet ościeżnic i wszystkie niezbędne elementy montażowe. W zestawie z ościeżnicami otrzymujemy wszystkie niezbędne elementy, w tym zawiasy do drzwi, złączki do montażu poszczególnych ościeżnic u góry i na dole i z boku, przepraszam. Cały zestaw składa się z trzech zawiasów plus czterech złączek ościeżnicy. Mamy również w środku klucz do skręcania imbusowy, wkręty i wszystkie niezbędne elementy. W zasadzie jest to cały zestaw typu złóż to sam. Producent zapewnia wszystkie niezbędne elementy.